Rodzice dzieci do 8 roku życia mogą skorzystać z dodatkowego zasiłku opiekuńczego, jeśli placówka, do której uczęszczają, została zamknięta z powodu pandemii koronawirusa. Według nowych przepisów to świadczenie zostało przedłużone do 11 kwietnia.
Pamiętajmy, jeżeli składamy wniosek, to kierujemy się wtedy do pracodawcy, jeśli to on wypłaca nam bezpośrednio zasiłki. Natomiast jeżeli nasze przedsiębiorstwo jest mniejsze, zatrudnia do 20 osób, to taki wniosek kierujemy bezpośrednio do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Należy pamiętać, że od 22 marca 2021 roku szkoły podstawowe mają obowiązek zapewnienia opieki dla dzieci uczących się w klasach 1-3 w przypadku, kiedy rodzice zatrudnieni są w podmiotach leczniczych, realizują zadania publiczne w związku z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19.
Jeżeli te osoby skorzystają z takiej opieki, nie mogą składać wniosku o dodatkowy zasiłek opiekuńczy. Jeśli jednak dzieci pozostaną pod ich opieką, taki zasiłek będzie im przysługiwał i mogą składać wniosek.
Dodatkowy zasiłek opiekuńczy przysługuje także rodzicom osób do 16 roku życia, które posiadają orzeczenie o niepełnosprawności, do 18 roku życia ze znacznym lub umiarkowanym stopniem niepełnosprawności oraz dla osób do 24 roku życia, które mają orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego.